Kochani, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chodzimy na moje Brawl Stars i chcę wam pokazać yy, najlepszą osobę, która jest w pucharkach. Na, na przykład na kolcie, gdybyście mieli tysiąc pucharków, to byście zajęli, już mówię wam, które miejsce w Alei Zadymiarzy. Polski musicie mieć na jednym zadymiarzu, czyli na kolcie, kolt, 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 musicie mieć osiemset dwa mm, pucharki na jakiejś postaci, żeby przebić overrad i jakiś tam znaczek albo Mati P G dwanaście. Więc ja na naszym e, kolcie będę spróbować, będę grać na mm, kolcie solo kilka rundek. Postaramy się je wygrać. Jeszcze chcę sobie moc polepszyć, żeby mieć już stał powery do odblokowania. Najgorsze jest to, że mogę teraz nie mieć Wi-Fi, że będzie mi się źle strzelało. I... Ale na razie jest dobrze i mam Wi-Fi. A, tutaj też Max chcesz się trollować. Ej, ktoś chce? Szelka? Szelka chcesz? Bo ja nie widzę tej szelki. Tutaj czy ktoś chce pomóc sobie. Max, chcesz? Chcesz ktoś? Szelka. Ty też nie chcesz, Maxie?
Cheater!
Ja się chowam, uciekam. <clears throat> Dobra, to chodź. I jestem boski, w nowej piżamce, układam klocki, chcesz mnie, ja wiem. Chcesz mnie, to błąd. Lepiej uciekaj szybko, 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 szybko.
Sorry, noob.
Mamy chociaż drugie miejsce, ale spoko. osiem. I na razie będziemy mieli zaraz pięćset pucharków i może nam się uda troszkę przebić tą ostatnią osobę. Więc tak, teraz wygląda w ten oto sposób um, wszystko na moim koncie i chcę sobie fajnego. O kurczę, nie mogę, a dobra, już mi się ruszyło. I chcę coś sobie zobaczyć. Fajnie tutaj mamy. I teraz sobie zrzut ekranu. Jestem ciekawa, czy mogę. Bo ogólnie nie, nie udało się, bo mam zablokowane od czasu do czasu. Mm. No ale w ten sposób wygląda moje konto. Mm. Teraz chcę wam pokazać do, mm, to, że jak kogoś znam, no to może mnie dodać dzięki kodowi, który wam się tutaj pojawia. Możecie mnie dzięki niemu dodać do znajomych albo po prostu tu jak ktoś ma mnie na Instagramie, Natalia Andruszków, um, no to po prostu wejść na mojego Instagrama, TikToka, ogólnie na TikToka i jak ktoś ma mojego Instagrama, to po prostu niech wpisze mm, sobie Natalię Andruszków, no i tam napiszcie mi, e, mi swój na przykład kod albo na TikToku i e, ja was będę dawać. A ogólnie mój klub jest taki, mamy trzy osoby i chciałabym, żebyśmy teraz dobili bardzo dużo, że y, u mnie, żeby, bo teraz coraz lepiej nam idą z pucharkami i chciałam teraz coś zrobić na tym koncie, ale zapomniałam, co chciałam absolutnie robić. Ogólnie to chcę zobaczyć w moich znajomych. Na razie kto jest najlepszy. Dobrze, moich znajomych tak jest, dobrze. I teraz wam pokażę, gdzie ja jestem w moich znajomych. Tutaj jest moja przyjaciółka Roxana Stapel. Roxana Mistrz Manik. I ja jestem czterdziesta szósta. Ale za to osoba, która założyła klub, w którym jestem, jest tutaj gdzieś.
Tutaj jest Klaudia. I mm, ogólnie to możecie mi wysłać kody, ja was dodaję. Ale teraz sobie dla odmiany zagramy w parze. Zagramy sobie w parze, może dodamy Hermionę. Nie wiem. Czekamy sobie, że będzie aktywna. Żeby nie było, że jestem w kimś i sobie w nią pogramy. Jak będzie chciała. Ogólnie to... E, o! Nie wiem, może... W sumie może sobie pogramy z Lilą. Jak będzie chciała oczywiście. Jakoś nie chce, no to może Hermionę. Może się
Let's see what's buzzing.
Mm, to grajmy.
Watch out, here I come. Watch out, here I come.
Dobra, teraz sobie pograjmy. Ty idź na to, a ja idę gdzieś. Ja nigdy nikomu nie... O kurde, przepraszam. Aaa, Jessie, Jessie chce dowalić. Idziemy? Hmm. Kurczę, zabili mnie. Więc tak, ogólnie to Hermionę nie osobiście znam. Nie jestem pewna, bo ja ją mam od mojej koleżanki. A, akurat. Mortisek, Mortisek, Mortisek. Zielony jest jego muszczek i nikt go nie lubi dziś. O kurczę. Uciekaj, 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 uciekaj. I przegraliśmy, jesteśmy osobą ostatnią. Ale teraz może zmienimy sobie
Too pretty for pain.
Wyjdziemy i może zagramy sobie zadymę. Hermiona opuściła, bo ona jest taka, że jak już przegramy, to opuszcza. No i sobie zagramy solo. Tylko teraz y, ym, wylosuję sobie jakiegoś zadymiarza ode mnie tutaj z przodu. Nic, nic nie wylosowałam najwyraźniej.
El Primo
El Primo gramy. Ale dzisiaj nim już grałam, więc sobie wylosuję inną postać. I może to. Daryl, ale my też dzisiaj grałam. No i może tego. Spajka nie mam akurat, więc to co, nie wiem.
Time to fix this
Pam, dobrze, możemy nią zagrać.
Bam, here comes Pam!
Mm. No nie gram solo, gram w parze. Za niedługo jak skończę tą rundę, to kończę, bo ogólnie to mm,
Here comes Pam!
nie będę was przynudzać tym, że ja sobie gram, a wy mnie oglądacie. Chciałam wam powiedzieć, że mm, to, że wpiszę was kod, e, albo wy mój, no to ja wtedy przyjmę, jak e, będę przyjmować zaproszenia mm, od osób, które nie spamią mi kodem. Ciągle, ciągle, ciągle. O kurde, muszę uciekać, bo o kurde, zabił mnie. Najwyraźniej. Mm, jesteśmy trzecią osobą, więc tak. Ten odcinek dzisiaj kończę, ale um, jakby co, to będę jeszcze nagrywać odcinki z Brawl Stars i podawajcie kody albo wpisujcie mój kod.